A jak zaczniesz się zmieniać, zaczniesz wybierać siebie, to ludzie nie będą ci przychylni. Ludzie będą cię obrażać, ludzie będą ściągać cię powrotem na twoje miejsce. I im więcej tego będziesz doświadczać, im więcej odwetu od ludzi będzie mniej pozytywnego, tym dla ciebie to jest wiadomość, że właśnie odkrywasz siebie. A to, że innym się to nie podoba, to jest tylko i wyłącznie zazdrość. I to, moi kochani, że tracą swojego, w cudzysłowiu, sługę, wysługiwacza tracą i będą musieli radzić sobie w końcu sami. To jest ich ratunek, poniżając ciebie, ściągając cię na, z powrotem na te dno, tam gdzie twoje miejsce było. To jest ich ratunek, żeby nie utracić ciebie jako wysługacza, jako te oparcie, które im dawałeś kosztem siebie. To im pasowało, bo tobie też to pasowało. Ale teraz już ci nie pasuje. I teraz oni muszą wymyślić coś, żeby cię sprowadzić z powrotem. I nie martw się, jeśli słyszysz tego coraz więcej. Widocznie ci ludzie byli tylko po to obok ciebie, żeby się tobą wysłużyć. Byłeś dla nich taką złotą rączką za darmo. Bo niczego nie oczekiwałeś, bo niczego nigdy nie chciałeś, bo cieszyłeś się, że ktoś się cieszy, że komuś pomogłeś. I to jest proste. Korzystać z kogoś za darmo. Ale teraz czujesz, że już z tym koniec. I nie martw się. Cały czas do przodu. Nie poddawaj się. I szukaj, szukaj siebie. I szukaj tego miejsca tutaj, tego prawdziwego twojego miejsca, które tutaj na tej ziemi jest dla ciebie przygotowane i czeka na ciebie. Buźka, cześć!